Z Ewangelii według Świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz: pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię.
Moi drodzy, dwa tematy. Pierwszy temat, kto mnie widzi, widzi i Ojca, a drugi, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Ojciec, aby Ojciec był otoczony chwałą. Tutaj cały czas jest centrum chwała Boga Ojca. Pan Jezus przyszedł na ziemię po to, żeby objawić Ojca, pokazać, jak wygląda Ojciec, jak, jak kocha nas. I teraz na ostatniej wieczerzy Filip, który mówi: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Rzeczywiście, widzieć Ojca to wystarczy, żeby być szczęśliwym. Mówimy o niebie, że jest to visio beatifica, czyli wizja uszczęśliwiająca. Kiedy widzę Boga, to napełniam się ogromnym, niesamowitym szczęściem, którego nie można sobie tutaj na ziemi wyobrazić. Nieraz nie, niektórzy mogą wspomnieć takie adoracje Najświętszego Sakramentu, po których wychodzili napełnieni jakimś Bożym światłem, Bożym pokojem, Bożą miłością. Ale to właśnie taki jakby przedsmak, mały taki promyk tego, co czeka nas w niebie. Dlaczego Judaizm czy islam nie czyni żadnych podobizn Boga, nawet podobizn ludzi. No, czasem w judaizmie są jakieś tam podobizmy kwiatów, drzew czy jakichś zwierząt. Natomiast nie przedstawia się istot boskich, czy nawet człowieka, twarzy. Dlatego, że Pan Bóg tego zabronił do czasu przyjścia swojego Syna. Dopiero kiedy przyszedł Jego Syn, który, jak pisał święty Paweł, jest obrazem Boga niewidzialnego, który, jak czytamy w liście do Filipian, drugim rozdziale, on istniejąc w postaci Bożej nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stał się posłuszny aż do śmierci. Czyli stał się też podobny do nas, podobny do, oprócz grzechu, we wszystkim. A jednocześnie też objawia ukryte oblicze Ojca, Ojca kochającego. Kto mnie widzi, widzi Ojca. W liście do Hebrajczyków czytamy: patrzcie na Jezusa, On nam wierze przewodzi, ją wydoskonala. Czyli patrzenie na Jezusa powoduje, że człowiek zaczyna wierzyć, ufa, idzie za Nim, kontempluje Jego oblicze. Kiedy Pan Jezus zmartwychwstał, znaleziono chustę i znaleziono całun. W tradycji Kościoła te znaki wywarły ogromny wpływ na to, aby w sposób ikoniczny przedstawić oblicze Chrystusa, czyli oblicze Boga, żeby patrzeć. Patrzcie na Jezusa. To jest zadanie dla każdego z nas. Piotr przekonał się, że kiedy patrzył na Jezusa, wszystko mógł czynić. Kiedy przestał patrzeć na Jezusa, tracił moc, tracił orientację, tracił życie. Kiedy się odwrócił od Jezusa, to zaczął się bać i wypierał się Jezusa. Kiedy po tych trzech zaparciach spojrzał w oblicze Jezusa, to gorzko zapłakał. Pękło jego serce. Nawrócił się. Wcześniej, kiedy Pan Jezus chodził po morzu, po wzburzonych falach i Piotr nie wiedział, czy to jest Jezus, czy to jakaś zjawa, to takim znakiem sprawdzającym autentyczność Chrystusa było Jego słowo i Jego oblicze. Powiedział Piotr, jeżeli to Ty jesteś, powiedz, przyjdź do mnie po wodzie, to pójdę, będę mógł iść. I Pan Jezus mówi, przyjdź. Uwierzył słowu i spojrzał na Jezusa. Uchwycił się tego słowa i koncentrował się na Chrystusie, nie na sobie, nie na swoich siłach, na swoim y, jakichś umiejętnościach chodzenia po wodzie, bo ich nie miał. Może miał umiejętności pływania.
No i kiedy patrzył na Jezusa, szedł, szedł, szedł. A kiedy zląkł się i nie skoncentrował się już na pomocy Jezusa, tylko na swoich siłach, zaczął tonąć. Wtedy znowu powrócił do Jezusa, wołając: Panie, ratuj, bo ginę. I Jezus go wyciągnął. Niesamowitą modlitwą jest modlitwa adoracyjna. Adorować Najświętszy Sakrament, również wpatrywać się w oblicze, w ikonę, twarz Jezusa Chrystusa. Ktoś powiedział, że stajemy się tymi, na co patrzymy. Dzisiejszy świat to świat smartfonów, różnych komputerów, ekranów telewizyjnych, innych ekranów. Ciągle człowiek na coś patrzy, ale czy to jest obraz Boga? Czy to jest coś, co czyni go bliższym Bogu, czy też patrzy na zło, patrzy na brzydotę, patrzy na grzech, który może być nawet bardzo pociągający i wygląda, wyglądać może nawet na coś pięknego. Ale pod płaszczykiem tego piękna jest ukryta zgnilizna, śmierć. I dzisiaj warto tak przypomnieć sobie to zaproszenie. Każdy z nas jest zaproszony do tego, żeby patrzeć na Chrystusa. Kiedy jest Najświętszy Sakrament unoszony na mszy świętej, to patrzymy na Niego. Pan Jezus też obiecuje moc. I rzeczywiście, jeżeli wierzymy, patrzymy na Niego, patrzymy przez wiarę, nie przez tylko patrzenie. Te najważniejsze rzeczy są niewidoczne dla oczu, widzi się je sercem. Tak jak Mickiewicz pisał, miej serce i patrzaj w serce. I to serce czyste może widzieć Boga. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I kiedy z czystym sercem zbliżamy się do Najświętszego Sakramentu, możemy doświadczyć napełniania się jakimś Bożym światłem, Bożą miłością. A czasem ludzie nawet daleko od Boga, zdarzało się, że kiedy przychodzili do kościoła, padali na kolana i przed Najświętszym Sakramentem płakali, widzieli całe swoje życie, prosili o spowiedź. Ja jako spowiednik również jestem tego świadkiem, że Pan Bóg, kiedy się do Niego doprowadzi człowieka, to potrafi już sam zacząć działać swoim niesamowitym spojrzeniem, spojrzeniem miłosiernej miłości. I cuda, które dzieją się szczególnie w życiu świętych, jakbyśmy tak popatrzyli na różnych świętych, to bardzo dużo różnych znaków. Piotr Otrzymał obietnicę, że jeszcze nawet większe dzieła będzie mógł uczynić niż sam Jezus, będąc tutaj na ziemi. I warto tak zauważyć, że kiedy Piotr przechodził, a leżeli chorzy, to za czasów, kiedy Pan Jezus przechodził, to próbowano się dotknąć Pana Jezusa. Ten niewidomy tam wołał, jakaś kobieta w tłumie, żebym się tylko dotknęła. A Piotr, kiedy przechodził, wystarczyło, że cień Piotra padł na chorego i ten chory odzyskiwał zdrowie. Również Piotr, tak samo jak Pan Jezus, wskrzeszał umarłych. I święty Paweł, ale i w dzisiejszych czasach też widzimy osoby obdarzone charyzmatami. Widzimy też w historii świętych. Ostatnio tak patrzyłem na historię świętego Patryka, jak przekonał króla poprzez takie znaki, jak druidzi wywołali deszcz, burzę, on pomodlił się i nastała głęboka cisza i chmury się rozeszły, świeciło słońce. Tam jeszcze przyzywali węże, to on pomodlił się, wszystkie węże uciekły, nie ma w Irlandii węży i tak dalej. Albo na przykład święty Antoni Padewski, którego tak często przyzywamy, żeby pomógł nam w czymś, żebyśmy coś mogli znaleźć, jak coś zgubimy. I święty Antoni, on bardzo często występował przeciwko heretykom. W tamtych czasach szerzyła się herezja katarów. Katarzy to nie ci, którzy <laughs> mieli katar, tylko ci, którzy byli w takiej herezji, chcieli być bardzo czyści, właśnie tak czyści od wszelkiego materializmu. Mieli wstręt do wszystkiego, co jest związane z materią. Można powiedzieć, że byli ekstremalnie biedni, nienawidzący wszystkiego, co materialne. Tylko twierdzili, że co jest duchowe, to jest stworzone przez dobrego Boga, a wszystko, co jest materialne, ciało, wszystko, co nas otacza, jest przez złego, przez demona stworzone. I święty Antoni Padewski, wtedy jeszcze nie Padewski, ale w Padwie został pochowany. Święty Antoni zaczął pokazywać też przez modlitwę, działy się różne znaki, cuda, również związane z przyrodą, ale też był taki znak, że po jakiejś dyskusji z takim heretykiem, Katarem, który twierdził, że w Najświętszym Sakramencie, w chlebie nie może być ciała Chrystusa, bo przecież to jest materia, materia jest zła i w ogóle. I domagał się jakiegoś znaku. I powiedział tak do świętego Antoniego: jeżeli mój osioł, który przez trzy dni nic nie jadł, stanie przed owsem i będzie z drugiej strony ksiądz z hostią, Najświętszym Sakramentem, co wybierze, to ja w to uwierzę. Jeżeli wybierze adorację Najświętszego Sakramentu, to uwierzę i zostawię swoje przekonania. A jeżeli pójdzie zjeść owies, to nie będę wierzył, że tam cokolwiek jest. No i rzeczywiście przyprowadzono osła. Osioł oczywiście głodny, wygłodniały, pobiegł szybko w stronę zapachu owsa, bo chciał jeść. I w tym momencie święty Antoni go zawołał. Powiedział: ośle, tu jest twój Pan. I pokazał mu Najświętszy Sakrament. Osioł się odwrócił, podszedł do Najświętszego Sakramentu i upadł na kolana. I ten, jak przekaz tradycji mówi, heretyk przeszedł na stronę prawowiernej wiary katolickiej. To taka opowieść z czasów świętego Antoniego Padewskiego. Ale wracając jeszcze do problematyki herezji, warto tak sobie uświadomić, że był taki czas w Kościele jak ikonoklazm, zwalczanie ikon, obrazów, figur. Oczywiście judaizm czy islam nie mają przedstawień twarzy, jest zakaz czynienia podobizn, ale dlaczego? Dlatego, że Bóg dla nich jeszcze się nie wcielił. Jezusa Chrystusa jako Boga nie przyjęli. Owszem, Pan Jezus przyszedł w judaizmie, przeżywał wszystkie święta judaistyczne, ale judaizm wykluczył go ze swojej przestrzeni wiary, wręcz traktował przez dwa tysiące lat jako kogoś, kto sprowadził różne nieszczęścia na naród wybrany. Również islam nazywa Iszę, czy Jezusa, tylko prorokiem. Nawet nie mówi, że umarł na krzyżu. Więc Jezusa nie przedstawia się jako wcielonego Boga. Dla nich, czy to tak jak Szymon Maimonides mówił, że Bóg jest niematerialny, nie ma żadnego wcielenia, nie ma żadnej materii, więc nie można go przedstawiać w sposób materialny. Można tylko o nim apofatycznie mówić, to znaczy jaki nie jest, można o nim medytować, można w nim jakoś się odnajdywać jako jego obecność, taka Boża obecność, która wstępuje. Również muzułmanie bardziej mówią, jaki jest niepodobny do człowieka, w czym nie jest podobny niż czym jest podobny. Nie można powiedzieć, że Bóg islamu kocha człowieka, raczej jest wszechmocny, raczej może mu darować pewne winy, kary, ale nie jest tak jak człowiek czuły, delikatny jak ojciec.
I w związku z tym, że Pan Jezus objawił prawdziwe oblicze Ojca, to w Kościele, także wschodnim, ale też i zachodnim, mamy różne wizerunki Jezusa Chrystusa. Myślę, że duży wpływ na te wizerunki ma całun turyński. Na całunie turyńskim odbiło się oblicze Chrystusa. Dzisiaj naukowcy, syndolodzy, czyli znawcy całunu, coraz bardziej są tym faktem zachwyceni, zadziwieni i nie potrafią wytłumaczyć, jak to powstało, poza tym, że jest tam niesamowite oblicze, wręcz trójwymiarowe. I gdybyśmy tak popatrzyli na wschodnie ikony, to wiele ikon jest bardzo podobnych do tego całunu. To oblicze jakby jest inspiracją, taka jakby vera ikon, prawdziwa ikona, prawdziwy obraz Boga. Pan Jezus właśnie jest tym obliczem Boga niewidzialnego, jest tym, który stał się dla nas podobny do nas, ale jednocześnie pokazuje podobie, podobieństwo do Boga. Kiedy człowiek był stwarzany, Pan Bóg tak sobie planował, że człowiek będzie na obraz Jego stworzony, na podobieństwo, żeby być podobnym. Ale kiedy ojcowie Kościoła zauważyli, że kiedy Pan Bóg stworzył człowieka, popatrzył na niego, mówi, że jest bardzo dobry, ale powiedział, że jest to obraz. Wiemy, że obrazy mogą być niedokończone, mogą być szkice, mogą być jeszcze w trakcie kończenia, żeby być jeszcze bardziej podobnym na tym obrazie do wzorca, to trzeba pewnej pracy. I my mamy czas tutaj na ziemi, aby rzeczywiście wpatrując się w oblicze Boga Ojca, w oblicze Jezusa Chrystusa, który powiedział do Filipa, kto mnie widzi, widzi Ojca, żeby rzeczywiście korygować w sobie to, co nie jest podobne do Boga. Czasem może się okazać, że nasze twarze zmieniają się. Nawet życie moralne wpływa na to, czy nasza twarz jest jaśniejąca, czy taka trochę ciemniejsza, w tym sensie duchowym. I może tak się okazać, że tak jak w tej legendzie, gdzie malował Leonardo da Vinci obraz Ostatniej Wieczerzy, ta dzisiejsza scena ewangeliczna też jest z Ostatniej Wieczerzy. Właśnie jako ostatnia postać miała być namalowana postać Judasza. No i Leonardo da Vinci szukał odpowiedniego modelu, żeby mógł się na nim wzorować i pokazać mu takiego człowieka, który się stoczył, jakiś pijak w rynsztoku leżał, rzeczywiście spotkał takiego człowieka i zaproponował mu trochę pieniędzy, tamten się ucieszył, bo potrzebował na alkohol. No i w związku z tym przyszedł do jego pracowni i tak kiedy Leonardo da Vinci malował go, okazało się, że zaczynał jakieś rozpoznawać znajome rysy twarzy i zadał mu pytanie: słuchaj, czyśmy się kiedyś nie spotkali?
A ten odpowiedział: tak, ja już tutaj pozowałem. Jak to? Kogo tutaj pozowałeś? Pozowałem do twarzy Jezusa. Obyśmy byli coraz bardziej podobni w sensie duchowym do twarzy Jezusa, abyśmy emanowali miłością miłosierną Ojca, który jest w niebie, aby Duch Święty czynił przez nas, przez nasze słowa, uczynki, swoją wolę, wolę Ojca, aby chwała Boża była coraz większa przez nasze życie. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.